O kurwa, ale jestem najebany. Co to za bit, ja pierdolę. Gdzie oni grają? Tutaj? Tutaj? Lecimy kurwa tutaj! Jebać stare baby!
Chcieli mnie uprzedzić, teraz ja uprzedzam ich. Jestem szybki niczym sprinter, bo co tydzień puszczam hit. Złoty iPhone dzwoni, dzwoni, ale nie odbiorę dziś. Rap jak łańcuch pokarmowy, zjedzą mnie albo ja ich. Wszyscy palą weed, na domówkach molly jest we krwi. Dzwonią po police, bo już na melanżu lecą drzwi. Alkoholu litr, zajebanej laski znów ktoś drwi. Tak się bawimy, przecież nie zabronią nam tak żyć, ej. Młode piersi, ale nie te w sklepie mięsnym. W secret roomie to nalewam drogie wino do miseczki. O, o, lubisz baby te nasze zboczone gierki. O, o, czuć ten prestiż, to dwuznaczny jestem wielki. Taki beat, że na chacie spadły ci kafelki, a tej sąsiadce z dołu to zalało pół łazienki. A wszyscy twoi kumple to na bani mają mętlik, bo z JBL-a kamerzysta leci na twej dzielni. Wyjebało szyby z okien, to niegrzeczna impra, chłopie. Sąsiad przez ten regis to zajebał kołowrotek. Ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, lepiej szybko mi to powiedz. Wyjebało szyby z okien, to niegrzeczna impra, chłopie. Sąsiad przez ten regis to zajebał kołowrotek. Ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, lepiej szybko mi to powiedz.
I oczywiście witam Państwa na największym melanżu w Polsce.
Tak jest.
Z tej strony DJ Kubańczyk, no i DJ Kamerzysta.
Lecimy!
Brunetki, blondynki, a ja wszystkie was dziewczynki to zapraszam do sypialni, lubię wieczorne treningi. Ale zanim ściągniesz stringi, to rozleję nam te drinki, bo dziś wjeżdża gruby melanż na parkiecie, dobre świnki. Leci żyk na panele, DJ zapodał bęgerek, sąsiad przyniósł nam bimberek, się bawimy, jest afterek. Znów Jack Daniels się tu leje, prosto z butli ja się chwieję. Będę odsypiał w niedzielę, chyba że nie wytrzeźwieję. Jak co weekend jest gruba wiksa, drogi szampan leje się w litrach i nie w kubkach walimy z gwinta. Robi szejki, dupa po piksach, jakiś banan dostał gdzieś liścia, drzwi są wyjebane od kibla. Znowu dziś miało być tylko jedno piwo, A się rozwinął taki melanż, w całym mieście piszą. Wpadła policja, bo bujamy już całą dzielnicą. Zamiast nam wlepić mandat, oni razem z nami krzyczą.
Wyjebało szyby z okien, to nie grzeszna impra. Chłopie, sąsiad przez ten regip to zajebał kołowrotek. Ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, lepiej szybko mi to powiedz. Wyjebało szyby z okien, to nie grzeszna impra. Chłopie, sąsiad przez ten regip to zajebał kołowrotek. Ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, lepiej szybko mi to powiedz.
Kurwa. Dobre melo, co? Zajebiste w chuj. Zajebiście. Zajebiste.
Jemy jeszcze.
Dawaj lejki, no. Pchaj się sypie.
Kurwa.